Dobry, dobry dzionek, to jestem ja, Patrys Goryszewski. I więc tutaj był kiedyś parking, ale tutaj nikt nie parkuje, bo tu jest tabliczka. Parking prywatny, wyłącznie dla klientów, też zamykany. Niby opuszczony, ale ktoś tutaj będzie parkował. Jak tutaj tak często widok na urbexie, to jest ta opona. Mają i felga. Można ją pokopać. Dobra. Ale tutaj jest, tutaj jak parkują, to jest kamieniami wyłożona, a tutaj jest część opuszczona, zarośnięta krzakami. Jak ja staję, tu jest kamień, samochodzik tutaj stoi. W ogóle to jest prywatna posesja. Już patrzę tam dalej. To jest tutaj to też opuszczone, ale to zaogrodzone. Myślę, że pokrzywa. To jest tutaj zaogrodzone dookoła. Ale tutaj to jest kostka brukowa, to jest czyjaś posesja. Ale tutaj, jak tutaj kończy się kostka, tutaj jest właśnie, tutaj jest, są cegły, ale tutaj jest coś zarówno zarośnięta i opuszczona. Cały parking. Tutaj jak jest wyłożony kamieniami, tutaj parkują, a tutaj jest zarośnięte, tutaj nie parkują. Dobra, koniec na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Pozdro.